Życie to wytrawny pokerzysta, znaczy karty, które wykorzystał w twojej grze. Liczy się trafiony blef. Poker to wygrana albo dramat. Zagraj kartą, która wciąż jest nierozdana. To jest gra, twoja gra, jedynie gra.
Trochę nam się nie udała ta kolacja.
Ta kolacja to obraz naszego przyszłego życia. Dużo dobrych chęci i kompletna klapa.
Jedna kolacja i proszę, jakie logiczne, ogólne wnioski. Rozumiem, że czujesz niechęć do mojej mamy. Hm, zasłużyła sobie.
Szymon, matka jest jaka jest i to nie twoja wina ani zasługa. Ona po prostu czuje się samotna i dlatego chce, żebyś poświęcił jej więcej uwagi.
Może znowu pojedzie na dłużej do swojej siostry.
To nie twoja matka mnie przeraża. Ja ją po prostu rozumiem.
No, śpijmy już.
Ty mnie przerażasz, Szymon.
Ja.
Czwarte zaręczyny, co? Nałogowo uciekasz sprzed ołtarza, prawda?
Jak się na to patrzy od środka, to to zupełnie inaczej wygląda.
Nie wyjdę za ciebie. Dzisiaj zrozumiałam, że nie mogę tego zrobić.
Jak to teraz? Kiedy pierwszy raz mi naprawdę zależy?
Cicho, cicho. Śpij.
Nie pozwolę.
Moje korzonki.
Na szczęście to już ostatnie garnki. Piąte urodziny smarkacza i pięćdziesiąt osób.
Nie mogę tego domyć.
A, ciekawa jestem, jakiemu wesele wyprawią.
Niech będzie i tysiąc osób, byle była robota.
Oj, Basiu, nie przypominaj mi. Nie mamy więcej zamówień.
Trzeba cierpliwie czekać.
Tak, tak. Czekaj, tatka, latka. A ja muszę wydrukować nową reklamówkę, dać nowe ogłoszenia i rozesłać te reklamówki.
I cały zysk wpakujesz w te ogłoszenia?
Ale ja nie mogę się teraz poddać, muszę działać.
Ale jak się trafił pierwszy klient, to będą i następni.
To byli znajomi Szymona. Ten pierwszy klient to był klient z protekcji, niestety.
No cze- czemu się krzywisz na Szymona? Przecież to fajny chłop.
Basiu, idź do domu.
Zmywanie to moja robota.
Ja to dokończę, dam radę, a ty musisz jechać przez całe miasto.
No dobrze. Fajnie było znów wrócić do pracy. Do widzenia.
Do widzenia. Dziękuję ci.
Cześć.
Cześć. Gdzie byłaś tak długo?
W bibliotece.
Myślałam, że mi pomożesz.
Tak, zaraz. Idź się połóż.
Kochana jesteś. Niewiele zarobiłam na tym kinderbalu. Ale to już coś.
Nie, nie. To już nie na nasze lata. Takie przeprowadzki. Ja ciągle jeszcze nie mogę dojść do siebie. Nie wiem, może to... Może to te emocje tak mnie wykańczają.
Bo jak usłyszysz Marysia, to zaraz łzy lejesz.
Wiesz, że ja cię nie, nie poznaję. Taki się jakiś zrobiłeś oschły ostatnio. Zgryźliwy. Nieprzyjemny. A co ci właściwie jest?
A nic mi nie jest.
Wiesz, że ja tak jakoś głupio czekałam, że, że zobaczę dziecko. To już taka dorosła panna. Marysia.
Najważniejsze, żeby nie miała charakteru swojej matki.
No tak, naturalnie. Piotr już zapomniał, ale ty nie, ty nie możesz. Nie, wiesz, pomyślałam sobie, że... Y, to znaczy, chciałabym bardzo... Słowem, nie będziesz miał nic przeciwko temu, jeżeli podaruję jej swój pierścionek zaręczynowy.
A daj jak chcesz. Ale to jest jeszcze dziecko. Ona ma fiubździu w głowie.
No nie, no przesadzasz jak zawsze.
E.
Co tam masz?
To chyba dla ciebie. Ktoś zostawił pod drzwiami i uciekł.
Co to jest?
Nie wiem.
Zobaczymy. To ty.
Słucham, Połczyńska.
Obejrzałaś kasetę?
Tak. Kto mówi?
Gorąco ci.
Co to za głupie żarty?
Uważaj, co robisz.
Halo?
Uważaj.
Halo?
Kto to?
Nikt, nikt. Proszę, i sam pan widzi.
Taką symulację może zrobić każdy uczeń.
Przepraszam, co pan sugeruje?
To głupi żart.
A pogróżki przez telefon to też żart?
A ma pani na to dowód?
Nie wierzy mi pan.
Ja wierzę w to, co widzę. Bez przerwy odbieramy telefony o podłożonych bombach w szkołach, w szpitalach, na dworcu. Mamy co robić. Mogę pani poradzić. Proszę nagrywać wszystkie swoje rozmowy.
Pamiętaj o premolanie dla chorej spod piątki.
Dlaczego mi się chce tak pić? Przecież wczoraj tyle wypiłem. Siostro Joanno, ty płaczesz? No, widzę, że to coś poważniejszego. Sprzeczka zakochanych. No chodź, no chodź, chodź, chodź. Chodź, porozmawiamy, chodź. Siadaj. Posłuchaj. Czy wiesz, że ja minąłem się z powołaniem? Tak. Powinienem zostać psychiatrą. No, psychologiem. Przecież sama wiesz, że nikt tak jak ja nie potrafi rozwiązywać skomplikowanych problemów damsko-męskich. No, mów, co się stało? Co, już nie kocha?
Mm.
Służę swoją osobą.
Oj, nie żartuj. Szymon chce odłożyć nasz ślub.
Co? Dlaczego ja zawsze dowiaduję się o wszystkim na końcu? No, ale gratuluję. Gratuluję. A dlaczego zmienił zdanie?
Nie zmienił. Chce poczekać, aż matka będzie zupełnie zdrowa.
Aż jego matka jest absolutnie zdrowa. Serce jak dzwon. Taką morfologię sam chciałbym mieć. Powinna już dawno być wypisana. Zastanów się, dziewczyno. Dlaczego pakujesz się w tak śmiertelnie nudny układ? Czy nie lepiej przeżyć coś lekkiego? Hmm? Kolorowy zawrót głowy ze sprawdzonym przyjacielem w roli głównej, co?
Daj spokój.
<laughs> Zastanów się. Ach, przyszedł Romeo. To ja uciekam. Szczęściarz.
Posłuchaj,
Nie chcę słuchać twoich wykrętów.
tu chodzi o sprawy zawodowe. Grozi ci zwolnienie dyscyplinarne.
Za co?
Strasznie mi przykro. Ja wiem, że to absurd, ale złożono na ciebie raport. Lekarze twierdzą, że podważasz ich autorytet. Stawiasz diagnozy. A to jest zagrożenie dla zdrowia pacjentów.
O Boże.
Pani Ewo, może czegoś mocniejszego?
A nie, dziękuję, muszę być w formie. No dobrze, odrobinę.
Ja też się napiję. Jak pani widzi, musiałem zmienić lokal. Drobne kłopoty.
Ciągle jeszcze nie mogę dojść do siebie po tej wizycie w komisariacie. Pan, oni mnie tam tak traktują.
Przekopałem wszystkie dokumenty. <clears throat> Wszystkie drogi prowadzą do prezesa spółdzielni, no ale ten w ostatniej chwili się wycofał. No i teraz mamy problem. Ten trop okazał się fałszywy.
No dobrze, to komu może zależeć tak na moim barze?
Największą zaletą pani baru jest to, że jest to doskonały punkt.
Wiem. Już teraz bym zaczęła remont, gdybym dostała ubezpieczenie.
Pracuję nad tym, pracuję nad tym. Ale to nie jest taka prosta sprawa. Agentka, u której pani była ubezpieczona, to pani znajoma, prawda?
Tak.
No właśnie. To wzbudziło podejrzenia i wyrzucono ją z pracy. A teraz ten ubezpieczyciel sam prowadzi śledztwo. Sama pani przyzna, że lokal, który jednego dnia jest ubezpieczony, a drugiego dnia doszczętnie płonie, wzbudza podejrzenia, prawda?
Boję się. Przede wszystkim boję się o córkę. To są jacyś bandyci. Skoro już spalili mi bar, to teraz nie cofną się przed niczym.
Trzeba zagrać wa-bank.
To znaczy?
To znaczy, pani zrobi wszystko, czego żądają bandyci, a ja ich spróbuję namierzyć.
Ale ja nie wiem, czego oni chcą.
Na pewno się odezwą. Powiedzieli A, muszą powiedzieć B.
Ci znajomi nagrody.
O, jesteście. Marysiu, kupiłam to specjalnie dla ciebie. Siedź, siedź. Sprawdź, czy nie masz już jakiegoś tytułu.
Ale piękne wydania. Nie wiem, czy mogę to przyjąć.
To prezent od nas obojga.
Dziękuję pani.
Mów mi po prostu Halina, dobrze?
Dobrze.
Jeżeli będziesz chciała porozmawiać o technikach malarskich, wpadnij do mnie do pracowni. Możesz tam lepić, malować, co chcesz.
Halina pokaże ci ciekawe rzeczy.
Dziękuję bardzo chętnie.
Mam nadzieję. Zostawiam was, czekają na mnie w galerii. Będę wieczorem, pa kochanie.
Pa.
Do zobaczenia.
Dziękuję jeszcze raz. Do widzenia.
Jesteś dziś bez humoru, czy mi się wydaje?
Nie, mam humor. Dostałam piękny prezent.
To świetnie.
Tylko
Co?
nie chcę przenosić problemów z jednej rodziny do drugiej.
Mów natychmiast.
Mamie ostatnio spalili bar, a wczoraj dostała kasetę z pogróżkami. Ciągle dzwonią głuche telefony. Boję się o nią. Pokażę ci.
Jesteś, Szymon, z tymi babami. Każda cię w końcu zostawi na lodzie. Czy ja się kiedyś doczekam jeszcze jakichś wnuków?
Mamo, lepiej nic nie mów. Wzięłaś coś do poczytania?
A oczy mnie bolą. Do Krakowa ledwie cztery godziny. Będę miała czas trochę wypocząć.
Pozdrów ciocię Dankę.
A tą Joanną to nie zawracaj sobie głowy. Wiesz, ona taka jakaś antypatyczna.
Przestań. Przestań. Ania była głupia i cicha. Krystyna przemądrzała i wygadana. Grażyna leniwa i flejtuch. A Joanna jest antypatyczna.
No ale czy ja co mówię? Przecież jesteś dorosły i sam decydujesz. Tylko pamiętaj, że to jest najważniejsze.
Przestań, bo skręcę z mostu do wody i pochowają nas razem, tak jakbyś chciała.
Nie gadaj głupstw. Spóźnimy się na pociąg.
Aha. Mamo, jeszcze drobiazg. Wycofaj to oskarżenie.
Jakie oskarżenie?
Napisałaś, że Joanna stawia pacjentom diagnozy i że stosuje na terenie szpitala bioenergoterapię.
No, no wiesz co, ja mogę nie lubić dziewczyny, ale mi się jeszcze nigdy w życiu nie zdarzyło napisać jakikolwiek donos na kogokolwiek.
A te twoje głośne komentarze?
No dobrze, przepraszam. Byłam zdenerwowana przed operacją. Przeproszę ją.
No, teraz to już chyba za późno.
A Ilonie to powinienem obciąć jęzor. I to tępym skalpelem.
Daj spokój, tak by się dowiedziała.
Ale po co od Ilony? Zresztą o twoich niedoszłych ślubach wszyscy wiedzieli.
Oprócz Joanny.
Słuchaj, co ty mi tak szybko oddajesz tę forsę?
A jeszcze trochę ci wiszę.
Nie ma sprawy.
Przepraszam. Dzień dobry.
Cześć, Ewuniu, witaj.
Cześć.
Pięknie wyglądasz, cześć. Ja muszę lecieć obowiązki.
Mogę na słówko? Lada dzień oddam ci resztę pieniędzy. Sprzedaję bar. To znaczy działkę spod baru.
A to już niewielka suma została, nie kłopocz się tym.
A jak ci się układa?
Świetnie. A tobie?
Też świetnie.
No to świetnie. A jak się ma mecenas?
Świetnie. A jak się ma Joanna?
Świetnie.
No to świetnie. Jak w amerykańskim filmie. Cześć.
Cześć.
Ewa, zaczekaj! Zaczekaj, chorujesz?
Nie, dlaczego?
No bo błąkasz się po szpitalu, myślałam, że jesteś chora.
Nie, rozliczam długi z Szymonem.
A, oddajesz długi.
Tak.
Słuchaj, powiedziałaś kiedyś, że... że Szymon nie jest mężczyzną. Możesz mi to teraz wyjaśnić, co miałaś na myśli?
Daj spokój.
Ale Ewa, proszę. Jest coś, co ty wiesz o nim, a ja nie. Tobie to już niepotrzebne.
Jesteś pewna?
Cofam. Wszystko cofam. Zapomnij o tej rozmowie.
Grzesiu, skończyłeś?
Już? Tak.
To chodź. Ostrożnie.
Gdzie wieszamy?
Na ścianie przy drzwiach.
Aha.
Myślisz, że będzie dobrze? Zobaczymy. No jak? Aha.
Dzień dobry, <laughs> można?
Dzień dobry.
Dzień dobry. W czym mogę pomóc?
Zajrzeliśmy przez ciekawość.
Słyszałam o nowej galerii.
I proszę, nasza nowa sąsiadka, <laughs> jaki ten świat jest mały. Mieszkamy obok pani w sąsiednim domu. No, chyba się nie mylę, ulica Wiśniowa, pani Połczyńska.
Ach tak, oczywiście, Halina Połczyńska. Bardzo mi miło.
Izabela Graczyk.
Ryszard Graczyk.
Mój asystent Grzegorz Wilczyński.
Bardzo mi miło. Grzegorz Wilczyński. Dzień dobry, witam.
Kłaniam się.
Co tu będzie? Meble? Antyki?
Przede wszystkim malarstwo i rzeźba. Meble też, ale nietypowe. Projektowane na specjalne zamówienie.
Naprawdę? Co ciekawe, sama trochę projektowałam, ale...
Tak? <laughs> Jeśli panią to interesuje, to proszę. Pokażę nowy katalog.
Na razie koncentrujemy się na rzeźbie i malarstwie współczesnym. Choć nie ukrywam, że moim marzeniem, największym moim marzeniem są aukcje obrazów starych mistrzów. Zresztą nie tylko obrazów.
Większość tych mebli sama projektowałam.
Świetne. Naprawdę świetne.
Tak pani myśli? Dziękuję. Muszą nas państwo koniecznie odwiedzić.
Ktoś tego używał, dotykał.
Bardzo chętnie.
Prawdziwą historię kryją w sobie stare przedmioty użytkowe. A w tym jest coś niesamowitego. Tam jest bądź co bądź kawałek przeszłości. W tym jest taki ładunek autentyczności. No ktoś tego używał, dotykał. To jest prawdziwa historia ludzkości. Ludzie umierają. To przedmioty trwają przez pokolenia.
Tak, tak.
Właśnie mówiłam pańskiej żonie, że powinniście nas, nas państwo odwiedzić. I poznać resztę sąsiadów, męża, dzieci.
No, piękne.
Pozwoli pani, że zatrzymamy katalog?
Ależ oczywiście. Zapraszam do nas na kawę.
Dziękujemy, z pewnością przyjdziemy. Ale teraz już nie będziemy przeszkadzać Iza.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do zobaczenia.
Do widzenia.
Witam pani Ewo, dzień dobry.
Dzień dobry. Właśnie na pana czekam.
A co, były jakieś ciekawe telefony?
Nie. Proszę.
Dziękuję. Mam dla pani ten mały drobiazg. Na pewno się przyda. Proszę. Gdyby dzwonili, proszę przedłużać rozmowę i nagrywać. Pani wie, jak się tym obsługiwać.
Tak.
Dobrze. Pani Ewo, myślę, że ten podpalacz i producent kaset to jedna i ta sama osoba.
Proszę, przyszło dzisiaj rano.
Co to? Wezwanie do sądu. O. Niedobrze. To znaczy, że pan prokurator skierował sprawę do sądu. Myślę, że oskarżą panią o nieumyślne spowodowanie śmierci.
Mnie? To jakaś totalna bzdura.
Ja bym tego nie lekceważył. To może skończyć się więzieniem.
Niech się dzieje, co chce. Może przyda mi się parę miesięcy odsiadki. Wreszcie będę miała spokój.
Parę miesięcy? <laughs> Pani żartuje. Tu jest gra o kilka lat.
Wszystko mi jedno i tak jestem skończona.
Ha, <clears throat> ja znam tego pana prokuratora. To był trójkowy student, a ja byłem w końcu najlepszy na roku. Zrobimy tak. Napiszemy pismo, ale takie, żeby pan prokurator z powrotem tę pastę wsadził do tubki.
Słucham, Połczyńska. Halo? Halo? Rozłączył się.